Wiesz, występuje bardzo dziwne zjawisko, które dotyka ludzi, którzy są na ścieżce duchowej przez jakiś czas. Szczególnie tych, którzy studiowali filozofię Wschodu lub z pewnym oddaniem praktykowali medytację. Osiągają oni stan, w którym wierzą, że przekroczyli pragnienie. Mówią rzeczy w rodzaju: już niczego nie chcę, jestem ponad tym wszystkim, jestem wolny od przywiązania. I wierzą, że to jest oświecenie. Wierzą, że to jest cel. Chciałbym jednak zasugerować, że ten stan, ten warunek niechcenia niczego, może być jedną z najniebezpieczniejszych pułapek na ścieżce duchowej. Zanim mnie źle zrozumiesz, chcę bardzo wyraźnie powiedzieć, co mam na myśli. Nie bronię chciwości. Nie popieram niekończącej się żądzy, ani desperackiego dążenia do więcej, więcej, więcej. To oczywiście jest formą cierpienia, a Budda miał absolutną rację co do tego. Mówię o czymś znacznie subtelniejszym. Mówię o pewnego rodzaju duchowej pysze, która przebiera się za bezpragnieniowość, o formie śmierci, która udaje wyzwolenie. Ujmijmy to tak. Samo życie jest formą chcieństwa. Drzewo chce światła słonecznego, rzeka chce płynąć do morza, kwiat chce kwitnąć. To nie jest problem. To nie jest cierpienie. To jest sama natura egzystencji wyrażająca się. A kiedy człowiek mówi, już niczego nie chce, w rzeczywistości mówi, niezależnie od tego, czy jest tego świadom, czy nie, chce być martwy. Ponieważ chcenie, pragnienie, dążenie do czegoś, to jest to, co oznacza bycie żywym. Zamieszanie powstaje, ponieważ źle zrozumieliśmy, o czym tak naprawdę mówili wielcy nauczyciele duchowi, kiedy mówili o pragnieniu. Budda nie powiedział, że każde pragnienie jest cierpieniem. Powiedział, że tanha, co jest zazwyczaj tłumaczone jako żądza, chwytanie się lub lgnięcie, jest cierpieniem. Ale istnieje przepaść między chceniem czegoś a lgnieniem do tego, między pragnieniem a desperacją, między dążeniem do życia a próbą jego posiadania. Pomyśl o tym w ten sposób. Kiedy jesteś głodny, chcesz jedzenia. To jest naturalne. To jest zdrowe. Tak funkcjonuje życie, jak powinno. Ale jeśli stajesz się tak opętany jedzeniem, że nie możesz cieszyć się niczym innym, jeśli je gromadzisz, jeśli ciągle martwisz się, czy będziesz miał wystarczająco, wtedy przeszedłeś od naturalnego pragnienia do neurotycznej żądzy. Problemem nie jest chcenie. Problemem jest kurczowe trzymanie, chwytanie, strach. I to, co widzę, dzieje się z wieloma ludźmi na ścieżce duchowej, to to, że wylali dziecko z kąpielą. Zdecydowali, że ponieważ neurotyczna żądza powoduje cierpienie, wszelkie chcenie musi być wyeliminowane.
I tak kultywują swego rodzaju płaskość, martwotę, odmowę angażowania się w naturalne rytmy pragnienia i spełnienia życia. I nazywają to pokojem. Ale to nie jest pokój, to jest tłumienie, to jest żywa śmierć. Możesz to zobaczyć w niektórych społecznościach duchowych. Panuje tam swego rodzaju rywalizacja. Kto może być najbardziej oderwany, najbardziej obojętny, najbardziej ponad tym wszystkim. Ludzie mówią przyćmionymi, ostrożnymi tonami o tym, że nic tak naprawdę się nie liczy, jak nie są przywiązani do wyników, jak niczego nie chcą. A jeśli przyjrzysz się uważnie ich twarzom, zobaczysz nie serenity, lecz rodzaj otępienia, płaskości, braku witalności. Pomylili odrętwienie ze stanem równowagi. Nazywam to duchową anestezją. To sposób radzenia sobie z bólem życia poprzez odmowę odczuwania czegokolwiek. I jest to szczególnie uwodzicielskie dla inteligentnych, wrażliwych ludzi, którzy zostali zranieni przez swoje pragnienia, którzy doświadczyli cierpienia, które pochodzi z chęci posiadania rzeczy, których, których nie mogli mieć, z utraty rzeczy, które kochali, z ogólnego rozczarowania byciem człowiekiem. Myślą sobie, cóż, jeśli pragnienie powoduje ból, po prostu przestanę pragnąć. Problem rozwiązany, ale oto, czego sobie nie uświadamiają. Kiedy przestajesz chcieć, przestajesz też doceniać. Przestajesz się cieszyć. Przestajesz być ciekawy. Przestajesz tworzyć. Przestajesz kochać. Ponieważ miłość jest formą chcieństwa, pragnieniem połączenia, zjednoczenia, dobra drugiego. Kiedy naprawdę niczego nie chcesz, stajesz się jak kamień, a kamienie nie cierpią. To prawda. Ale one też się nie śmieją, nie tańczą, nie kochają się, nie piszą poezji, nie robią nic. Teraz chcę wprowadzić rozróżnienie, ponieważ jest to kluczowe. Istnieje różnica między tym, co nazywam niechceniem niczego, a tym, co moglibyśmy nazwać byciem zadowolonym z tego, co jest. Bycie zadowolonym z tego, co jest, nie oznacza, że nie masz pragnień. Oznacza to, że nie prowadzisz wojny z chwilą obecną. Oznacza to, że możesz czegoś chcieć, dążyć do czegoś, a jednocześnie być w porządku, jeśli tego nie dostaniesz. Grasz w grę życia w pełni, ale nie jesteś tak bardzo utożsamiony z wygraną, że porażka by cię zniszczyła. Tak wygląda prawdziwe nieprzywiązanie. To nie jest brak pragnienia. To jest pragnienie bez desperacji. To jest chcenie bez potrzeby. To jest preferencja bez żądania.
Możesz woleć lody czekoladowe od waniliowych. Możesz chcieć wybrać się na spacer w słońcu. Możesz pragnąć znaczącej rozmowy z przyjacielem. I żadne z tego nie jest przywiązaniem w neurotycznym sensie. Staje się to neurotyczne tylko wtedy, gdy zaczynasz mówić: muszę to mieć, bo inaczej nie mogę być szczęśliwy. Muszę tego unikać, bo zostanę zniszczony. Osoba prawdziwie wolna to nie jest ktoś, kto niczego nie chce. Osoba prawdziwie wolna to ktoś, kto może chcieć wszystkiego, nie będąc zniewolonym przez to chcenie. Mogą dążyć do celów, nie będąc zdruzgotani porażką. Mogą kochać głęboko, nie będąc zniszczeni przez stratę. Mogą cieszyć się przyjemnościami, nie będąc od nich zależni. Są w pełni zaangażowani w życie, pełni pasji, w pełni żywi. Ale nie lgną, tańczą, nie chwytają. Dam ci praktyczny przykład. Wyobraź sobie dwie osoby, które obie chcą coś stworzyć. Powiedzmy, napisać książkę. Pierwsza osoba jest przywiązana do rezultatu. Myśli: ta książka musi być bestsellerem, bo inaczej jestem porażką. Muszę zostać doceniony, bo inaczej moje życie nie ma sensu. Ta osoba jest w stanie cierpienia, nawet gdy pisze, ponieważ ciągle martwi się o rezultat. Jeśli książka się nie uda, są zdruzgotani. Druga osoba również chce napisać książkę. Wkłada w to całe swoje serce. Głęboko zależy jej na tym, by zrobić to dobrze. Ale nie jest utożsamiona z wynikiem. Myśli, zrobię co w mojej mocy, a potem wypuszczę to w świat i zobaczę, co się stanie. Ta osoba cieszy się procesem pisania. Jest zaangażowana, jest pełna pasji, ma silne pragnienia co do tego, co chce stworzyć, ale nie lgnie do konkretnego rezultatu. Jeśli książka się nie uda, są rozczarowani, oczywiście, ale nie są zniszczeni. Mogą po prostu napisać kolejną. Czy widzisz różnicę? Obie osoby mają pragnienia. Obie osoby czegoś chcą. Ale jedna jest uwięziona przez swoje chcenie, a druga jest przez nie wyzwolona. Różnica nie tkwi w obecności lub braku pragnienia. Tkwi w relacji do pragnienia, w sposobie, w jaki je trzymają. I to prowadzi mnie do kolejnego niebezpieczeństwa niechcenia niczego. Kiedy kultywujesz stan bezpragnieniowości, kiedy trenujesz się, by niczego nie chcieć, często stajesz się pasywny. Przestajesz uczestniczyć w życiu. Stajesz się widzem, a nie graczem. I chociaż z pewnością jest wartość w możliwości obserwowania życia bez ciągłej potrzeby kontrolowania go, jeśli tylko obserwujesz, jeśli nigdy nie uczestniczysz, tracisz cały sens. Życie chce się wyrazić poprzez ciebie. Wszechświat chce doświadczyć siebie poprzez twoją konkretną formę, twoją konkretną perspektywę. A to wyrażenie wymaga pragnienia, wymaga chcieństwa.
Artysta chce tworzyć, kochanek chce się połączyć, odkrywca chce odkrywać, nauczyciel chce się dzielić. Wszystko to są formy pragnienia i wszystkie są wyrazem fundamentalnego impulsu życia do manifestowania się, wyrażania, stawania się. Kiedy mówisz niczego nie chcę, zasadniczo mówisz życiu nie, dziękuję. Odpuszczę sobie. I chociaż mogą być chwile, kiedy odpuszczenie jest właściwe, kiedy potrzebny jest odpoczynek i spokój, jeśli staje się to twoim stałym stanem, przestajesz być kanałem dla twórczej energii życia. Stajesz się blokadą, a nie kanałem. Spotkałem takich ludzi. Medytowali latami, czytali książki duchowe, uczestniczyli w odosobnieniach i są bardzo spokojni, bardzo wyśrodkowani, bardzo pokojowi w pewnym sensie, ale nic przez nich się nie dzieje. Nic nie tworzą, nic nie wnoszą, nie angażują się w świat w żaden znaczący sposób. Stali się tak dobrzy w byciu nieruchomym, że zapomnieli, jak się poruszać i myślą, że to jest oświecenie. Ale tak naprawdę to tylko stagnacja przebrana w język duchowy. Teraz, tutaj robi się naprawdę interesująco. Ludzie, którzy są najbardziej żywi, najbardziej witalni, najpełniej wyrażający energię istnienia, to często ludzie, którzy mają bardzo silne pragnienia. Nie neurotyczne żądze, ale potężne. Afirmujące życie chcieństwa. Chcą zbudować coś, stworzyć coś, odkryć coś, czymś się podzielić. Są pełni pasji. Są zaangażowani, głęboko przejmują się rzeczami. I tak, ponieważ się przejmują, czasami cierpią, gdy coś się nie udaje. Odczuwają to, gdy tracą coś, co kochają, przeżywają żałobę. Ale to nie jest problem. To nie jest coś, co trzeba naprawić. To jest pełna katastrofa bycia człowiekiem, jak nazwał to Grek Zorba. I jest to o wiele bogatsze, o wiele bardziej interesujące, o wiele bardziej żywe niż alternatywa nieodczuwania niczego. Widzisz, celem nie jest nie czuć. Celem jest czuć wszystko i nie dać się przez to zniszczyć. Celem jest pragnąć rzeczy i nie być zniewolonym przez te pragnienia. Celem jest głęboko się przejmować i nadal być wolnym. To jest prawdziwe znaczenie nieprzywiązania, nie oderwania, nie obojętności, nie niechcenia niczego, ale chęci wszystkiego przy jednoczesnym nieprzywiązywaniu się do niczego. Chcę ci powiedzieć o innym niebezpieczeństwie niechcenia niczego. Jest bardzo subtelne, ale bardzo ważne. Kiedy kultywujesz stan bezpragnieniowości, często tracisz swoją zdolność rozróżniania, swoją zdolność do dokonywania rozróżnień między tym, co jest wartościowe, a tym, co nie jest. Ponieważ w momencie, gdy mówisz, że coś jest wartościowe, wyrażasz preferencję, pragnienie tej rzeczy ponad inną. A jeśli wytrenowałeś, G P, że wszystkie preferencje są przywiązaniami, a wszystkie przywiązania są złe, Kończysz w pewnego rodzaju moralnej i estetycznej płaskości, gdzie nic nie jest lepsze od niczego innego, gdzie wszystkie wybory są równoważne, gdzie nie ma znaczenia, co robisz i jak żyjesz. To jest nihilizm duchowy. I jest on strasznie niebezpieczny. Bo jeśli nic się nie liczy, jeśli wszystkie pragnienia są równie bezsensowne, to dlaczego nie usiąść po prostu w jaskini i czekać na śmierć? Po co cokolwiek tworzyć? Po co komukolwiek pomagać? Po co w ogóle angażować się w życie? Kończysz z tą pasywną, odłączoną egzystencją, która nie służy nikomu, a zwłaszcza sobie. Zdrową alternatywą jest uznanie, że tak, masz preferencje. Tak. Chcesz pewnych rzeczy, a nie innych. I to jest całkowicie w porządku. Możesz chcieć piękna nad brzydotą, życzliwości nad okrucieństwem, prawdy nad kłamstwami, bez bycia przywiązanym w sensie neurotycznym. Nie mówisz, że wszechświat musi dostosować się do moich preferencji, bo inaczej nie mogę być w pokoju. Po prostu mówisz, mając wybór, dążę do tego, co uważam za wartościowe, co uważam za znaczące, co wnosi więcej życia i mniej śmierci do świata. To oznacza mieć wartości, mieć etykę, mieć estetykę. I wszystkie te rzeczy wymagają chcieństwa, wymagają przejmowania się niektórymi rzeczami bardziej niż innymi. I to nie jest duchowa porażka, to oznacza bycie świadomym, zaangażowanym człowiekiem. Oto kolejny aspekt tego, który warto zbadać. Kiedy ludzie mówią, że już niczego nie chcą, co mają na myśli, to często to, że porzucili swoje marzenia, zostali rozczarowani zbyt wiele razy, zranieni zbyt wiele razy, więc zdecydowali, że najbezpieczniej jest przestać chcieć. Ale to nie jest osiągnięcie duchowe, to jest rezygnacja, to jest porażka przebrana za transcendencję. Prawdziwa dojrzałość duchowa nie polega na rezygnacji z marzeń. Polega na posiadaniu marzeń bez bycia przez nie uwięzionym. Polega na próbowaniu i porażaniu i ponownym próbowaniu, bez pozwolenia, by porażka cię zdefiniowała. Polega na głębokim pragnieniu rzeczy przy jednoczesnym lekkim trzymaniu tych pragnień. Polega na byciu pasjonatem życia, a jednocześnie byciu w porządku z tym, jak życie się potoczy. To jest znacznie trudniejsza ścieżka niż po prostu wyłączenie swoich pragnień. Wymaga ona, abyś pozostał otwarty, pozostał wrażliwy, pozostał zaangażowany, nawet gdy zostałeś zraniony. Wymaga, abyś ciągle chciał, ciągle marzył, ciągle wyciągał rękę ku życiu, nawet gdy życie cię rozczarowało. Ale to jest ścieżka żywotności, ścieżka prawdziwej wolności.
Chcę też poruszyć coś, co często jest mylone w kręgach duchowych. Jest różnica między niechceniem niczego, a niepotrzebowaniem niczego. Niepotrzebowanie niczego jest w rzeczywistości bardzo dojrzałym stanem. Oznacza to, że nie jesteś zależny od zewnętrznych okoliczności dla swojego podstawowego samopoczucia. Nie jesteś uzależniony od przyjemności ani przerażony bólem. Jesteś fundamentalnie w porządku, niezależnie od tego, co się dzieje. Ale niechcenie niczego jest inne. To jest rodzaj śmierci ducha, ponieważ dopóki żyjesz, będą istniały pragnienia. Twoje ciało chce jedzenia, wody i odpoczynku. Twój umysł chce stymulacji i wyzwań. Twoje serce chce połączenia i miłości. Twoja dusza, jeśli możemy użyć tego słowa, chce znaczenia, celu i wyrazu. To nie są problemy do rozwiązania. To są podstawowe fakty bycia żywą istotą. Ścieżka duchowa nie polega na eliminowaniu tych pragnień. Polega na transformowaniu twojej relacji do nich. Polega na nauce chcieństwa bez lgnienia, pragnienia bez żądania, preferowania bez nalegania. To jest znacznie subtelniejszy i bardziej wyrafinowany rodzaj wolności niż to surowe niechcenie niczego, które wielu ludzi uważa za oświecenie. I oto ostatni punkt, który chcę poruszyć na temat niebezpieczeństwa niechcenia niczego. Kiedy wyłączasz swoje pragnienia, wyłączasz też swoją intuicję, swoje wewnętrzne przewodnictwo, swoje poczucie kierunku. Ponieważ twoje chcieństwa, twoje prawdziwe chcieństwa, nie twoje neurotyczne żądze, ale twoje głębokie, autentyczne pragnienia, to jest sposób, w jaki życie się z tobą komunikuje. W ten sposób wiesz, w jakim kierunku się poruszać, co tworzyć, z kim się łączyć, jak wyrazić swój wyjątkowy dar dla świata. Kiedy trenujesz się, by ignorować te sygnały, by nadpisywać te impulsy, by niczego nie chcieć, tracisz swój kompas. Tracisz swoje poczucie celu i kierunku. Stajesz się jak statek bez steru, po prostu dryfujesz, gdziekolwiek poniesie cię prąd. I choć można coś powiedzieć o podążaniu z prądem, statek jest przeznaczony do żeglowania, do posiadania celu, do poruszania się z intencją, nawet pozostając elastycznym co do trasy. Twoje pragnienia, twoje autentyczne pragnienia są twoim systemem nawigacji. Mówią ci, co jest dla ciebie ważne, co cenisz, gdzie twoja energia chce płynąć. A kiedy je wyłączasz w imię duchowego oderwania, zasadniczo odcinasz się od własnej wewnętrznej mądrości. Jaka jest więc alternatywa? Jak pracować z pragnieniem w zdrowy sposób? Klucz tkwi w jakości twojego chcieństwa. Zapytaj siebie, czy ja chcę tego z miejsca braku, czy z miejsca pełni. Czy chcę tego, ponieważ myślę, że to mnie dopełni? Czy dlatego, że jest to naturalny wyraz tego, kim jestem? Czy lgnę do tego pragnienia, czy trzymam je lekko? Zdrowe pragnienie wydaje się ekspansywne. Czuję się, jakby życie przepływało przez ciebie Jak energia chcąca się wyrazić. Niezdrowa żądza wydaje się kurcząca. Czuje się jak desperacja, jak pustka próbująca się wypełnić, jak strach udający aspiracje. Naucz się rozróżniać między tymi dwoma, a odkryjesz, że nie musisz eliminować pragnienia. Musisz je tylko transformować, uszlachetniać, oczyszczać. Osoba oświecona to nie jest ktoś, kto niczego nie chce. Osoba oświecona to ktoś, kto chce wszystkiego i niczego w tym samym czasie. Angażują się w pełni z życiem. Mają preferencje i pragnienia i pasje, ale nie są przez nie zniewoleni. Grają w grę z całkowitym zaangażowaniem, wiedząc, że to tylko gra. Tańczą z absolutnym porzuceniem, nigdy nie tracąc świadomości, że tańczą. To jest prawdziwa wolność. Nie śmierć pragnienia, ale wyzwolenie pragnienia od strachu, od chwytania, od desperackiej potrzeby, by życie było inne niż jest. To jest to, na co wskazywali wielcy nauczyciele przez cały czas, choć ich przesłanie zostało często źle zrozumiane przez ludzi, którzy myśleli, że celem było czuć nic, chcieć nic, być niczym. Celem nie jest stać się niczym. Celem jest stać się wszystkim, objąć pełne spektrum ludzkiego doświadczenia, pragnień i wszystkiego, pozostając wolnym pośród tego. To jest prawdziwy cud, prawdziwa transformacja, prawdziwe oświecenie.